Temat tygodnia.
Dzień dobry, tu Łukasz Lipiński, witam w kolejnym odcinku podcastu Tygodnika Polityka Temat tygodnia. A w tym tygodniu takim tematem stały się już wybory europejskie. Rozmawiamy o listach, hasłach, programach, ale ponieważ większość z Państwa w mniejszym lub większym stopniu korzysta teraz z długiego weekendu, to trochę oderwiemy się od takiej bieżącej polskiej polityki i trochę porozmawiamy o tym, co jest stawką tych wyborów, a już w szczególności o tym, jaki los czeka Europę w ciągu tych najbliższych pięciu lat, bo tyle trwa kadencja Parlamentu Europejskiego. I tak się dobrze złożyło, że raport na ten temat wydała właśnie Fundacja Visegrad Insight, część Res Publiki Nowej, a moim gościem dzisiaj w podcaście będzie Magdalena Jakubowska właśnie z Visegrad Insight i Res Publiki Nowej. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Tak jak powiedziałem, oderwiemy się, nie będziemy tutaj mówić o tym, że Jacek Saryusz-Wolski na drugim miejscu listy lubelskiej, bo to jest chyba najnowszy news, jak prowadzimy tą rozmowę. Porozmawiamy bardziej o perspektywach tej wspólnoty i może zacznijmy w ogóle o samym tym raporcie, porozmawiajmy. Znaczy, po pierwsze chciałbym zapytać o to, no jaki jest sens generalnie wydawania takich raportów, zwłaszcza dotyczących przyszłości. Jest takie słynne powiedzenie Nielsa Bohra, ostatnio nawet nadużywane, prawda, że prognozowanie jest bardzo trudne, zwłaszcza jeśli dotyczy przyszłości. No i właśnie, czemu ma służyć ten raport? Raport opowiada o czterech możliwych scenariuszach, jakie czekają Europę w ciągu najbliższych pięciu lat. No pytanie brzmi, czy w dzisiejszych czasach jesteśmy w stanie coś zaprognozować w ogóle na rok do przodu, czy na kilka miesięcy, a co dopiero na pięć lat.
To jest dobre pytanie. Ja chcę od razu uprzedzić, że pomimo tego, że jest majówka, to my tutaj nie, nie wróżymy z fusów i, i nie będziemy opowiadać sobie jakichś takich niestworzonych historii. Nasz raport jest owocem długich prac, myślę, że ponad rok, dyskusji z różnymi ekspertami, analitykami, naukowcami, też dziennikarzami, biznesmenami, politykami, którzy rzeczywiście chcieli razem z nami trochę pozastanawiać się, jak ta przyszłość może się ułożyć po wyborach, jakie oni mają obawy, jakie też po prostu zaadresować. To nie jest, jak wspominałam, żadna kryształowa kula, to jest um, tak naprawdę foresight strategiczny, czyli to, czym się zajmujemy i to, jak to badamy, to nie są prognozy, tak jak prognoza pogody, tylko taka szersze rozważania o tym, jak ta przyszłość może być ukształtowana. I tutaj te scenariusze pomagają w pewien sposób nam budować debatę publiczną, pokazać, zarówno opinii publicznej, jak i sobie samym czy decydentom te realne, zupełnie realne skutki obecnych decyzji. Tu w przypadku wyborów to są decyzje po prostu wyborców, bo Parlament Europejski jak, jako jedyny jest jedyną instytucją europejską, która jest wybierana w wyborach powszechnych. I to nasz głos i nasze decyzje tak naprawdę decydują, stanowią o tym, co z tą Unią się zadzieje i kto będzie w tej Unii podejmował decyzje w naszym imieniu.
Hmm.
My przygotowaliśmy ten raport też po to, żeby zastanowić się, co można zrobić, aby uniknąć niepożądanych scenariuszy. Jeden ze scenariuszy, o czym na pewno powiemy za chwilę, jest skrajnie niebezpieczny i trzeba umieć się zastanowić, co już dzisiaj na etapie i kampanii, i naszych, naszego pójścia do urn można zrobić, żeby tego scenariusza po prostu uniknąć.
To jeszcze dopytam, bo jakby odpowiedź na pytanie, po co jest ten raport, padła, a zapytałbym o trochę technikaliów. Jak wyglądało przygotowanie tego raportu, te, te rozmowy? To był jakiś ustrukturyzowany proces?
Tak, foresight strategiczny rządzi się swoimi prawami, jest to metodologia, którą, która jest taka ogólna, my też ją dostosowaliśmy na swoje potrzeby. Przeważnie budujemy taką dość dużą mapę, tak jak wspominałam, z tymi ekspertami, z tą, z tą rzeszą ludzi zaangażowanych, z którymi rozmawiamy podczas bardziej formalnych spotkań, warsztatów, wypracowujemy z nimi mapę trendów, mapę tego, co się dzieje w Unii, jakie są zagrożenia przede wszystkim, jakie mogą być te zagrożenia, często zupełnie mniej już realne, trochę oderwane, ale pokazujące dużo takich słabych punktów wtedy. I podczas tych warsztatów i konsultacji wypracowujemy pierwszą strukturę scenariuszy, które później w różnych procesach przekładamy na, na różne warianty. No i dalej poprzez budowanie takich no, głównych wyzwań stojących odpowiadamy sobie na pytania, na ile dany scenariusz jest możliwy do zrealizowania. I bierzemy pod uwagę tylko te scenariusze, które rzeczywiście są możliwe w ogóle. No i na koniec budujemy też poprzez takie odwrócone myślenie, odwracanie danego scenariusza czy, czy, czy postawionych przed nim pytań, budujemy też rekomendacje również polityczne tego, jak i jakie działania podjąć, żeby te scenariusze mogły lub nie mogły się sprawdzić.
No dobra, to przejdźmy już wobec tego do samych tych scenariuszy, bo już o tym, jak powstają, poopowiadaliśmy. Pierwszy taki scenariusz, nie wiem czy najbardziej prawdopodobny, ale pierwszy, który znalazł się w raporcie, nosi nazwę, to teraz na roboczo tłumaczę z angielskiego, bo raport jest po angielsku, to wygodny sojusz konserwatystów. Tak? Czyli to jest scenariusz numer jeden, według którego no, wzrost populizmu widać w całej Europie, takie nacjonalistyczne uczucia rosną, wzmacniane przez niepokoje gospodarcze, strachy związane z migracją i konflikty kulturowe. Słabnie największa obecnie, obecnie partia w Europie, czyli Europejska Partia Ludowa, wzmacniają się partie w rodzaju europejskich konserwatystów i reformatorów. Co to jest za scenariusz? Co w tym scenariuszu będzie się działo w Europie?
To jest bardzo ciekawy scenariusz trochę takiego aranżowanego małżeństwa. Polega to na tym, że rzeczywiście w Europie rośnie ilość skrajnych polityków, którzy dostają się do Parlamentu Europejskiego i zaczynają pełnić w nim funkcje. Tymczasem rola tych takich dużych partii troszeczkę spada. I te dwie partie, które wymieniłeś, czyli Europejska Partia Ludowa i um, um, Partia Konserwatystów i Reformatorów, um, również prawicowa, bo wspomnijmy, że jest to partia centroprawicowa, a E C R to, czy E K R po polsku to jest partia prawicowa, ale jeszcze nie skrajnie prawicowa. I te dwie partie tworzą takie, taką koalicję, takie małżeństwo, które pozwoli troszeczkę odsunąć tych takich no już skrajnych populistów od podejmowania decyzji. Razem rzeczywiście trochę na rzecz takiego no, wspólnych interesów podejmują tą koalicję, która nie wydaje się taka zupełnie możliwa na co dzień. W Polsce na przykład byłoby to oczywiście niemożliwe właściwie, bo to już zbadaliśmy, że
Byłaby to koalicja PiSu z P O i z P S L-em.
tak, to mogłoby się nie udać. Tymczasem na rzecz takiego typowych interesów, szczególnie ekonomicznych i, i, i interesów bezpieczeństwa, taka koalicja w Parlamencie Europejskim byłaby zupełnie możliwa. Byłaby skupiona za to właśnie na tych interesach ekonomicznych, czyli tym, żeby budować rozwój, budować takie działania skupione na zadaniach, powiedzmy, a mniej na ogólnych zasadach czy fundamentach, które Unia Europejska ma. Dlatego mniej byłoby takich ideologicznych, powiedzmy to, rozważań, a dużo więcej działań takich już stricte zadaniowych. To oczywiście ma swoje konsekwencje. To aranżowane małżeństwo nie jest zbyt silnym małżeństwem. W związku z tym, póki te interesy,
Nie ma romantycznej miłości.
no nie ma romantycznej miłości, nie ma tutaj pozytywnych emocji, w związku z tym, póki te interesy są i póki dzielimy się tym majątkiem i wszyscy na tym zyskują, to fajnie. Ale jak już zaczyna ktoś się pojawiać inny na horyzoncie i zaczynają się jakieś działania, które no, są mniej pożądane i trochę naruszają tutaj te fundamenty tej, tej, tego małżeństwa, no to um, zaczynają się też problemy. No i takie problemy y, łatwo sobie wyobrazić, bo nasi koledzy zza wschodniej granicy nie śpią, dezinformacja się może szerzyć, podminowuje się w dużej mierze takie zaufanie społeczne do instytucji europejskich i to oczywiście ma no, szereg konsekwencji.
Na przykład jakich?
Tak jak wspominałam, to zaufanie się oczywiście obniża, zdecydowanie spada tak, to znaczy następuje taki sceptycyzm wobec Unii Europejskiej, coraz więcej, pewnie nie w tym przedziale czasowym, tylko troszkę później, ale coraz bardziej ta, ta, ten sceptycyzm zyskuje na, na sile. No i tutaj przy kilku zupełnie niezależnych od nas sytuacjach czy wyzwaniach, z którymi Unia będzie musiała się zmierzyć, nie wiem, zmiana klimatu, migracje, które mogą być zupełnie y, duże, mogą zacząć się bardzo duże problemy z utrzymaniem po prostu y, takiej no, decyzyjności Unii Europejskiej i możliwości podejmowania tych decyzji.
Czyli w wypadku pierwszego scenariusza mielibyśmy do czynienia z takim, z takim właśnie układem opartym na interesach. Natomiast drugi scenariusz, który mówi już o demokratycznym renesansie, to jest scenariusz, który z kolei jest oparty bardziej na wartościach niż na interesach. Co oznaczałby ten scenariusz demokratycznego renesansu?
Jest to scenariusz, który jest w pewien sposób kontynuacją tej sytuacji politycznej, z którą mamy do czynienia dzisiaj w Parlamencie Europejskim czy w Komisji Europejskiej. Czyli te same ugrupowania, mniej więcej w tym samym stosunku, czyli Europejska Partia Ludowa i Socjaldemokraci z udziałem partii Renew czy Zielonych, tworzą dość silną koalicję w Parlamencie Europejskim, również wy, jakby wybierają między siebie przyszłą Komisję Europejską. I tutaj teoretycznie ten scenariusz jest rzeczywiście przede wszystkim kontynuacją, co już samo w sobie jest dość pozytywne, ale jest też taką, tak jak wspominałeś, no tutaj wygrywają te, te kwestie wartości. I na tych wartościach Unia buduje swoją przyszłość i, i, i też swoją pozycję międzynarodową.
Jest dużo silniejsza, lepiej postrzegana. Te działania, które, które są podejmowane w zakresie choćby praworządności, zwiększenia swojej przewagi konkurencyjnej i tak dalej, no, no są zdecydowane w tym względzie na tyle, że, że po prostu możemy opierać dalszą przyszłość na, na, na tym układzie sił. Oczywiście no jest to, wydawałoby się, scenariusz najlepszy, ale żeby go osiągnąć, to nie wystarczy tylko taka koalicja, trzeba troszeczkę popracować i ta koalicja musi podjąć pewne działania. I to w tym scenariuszu bardzo mocno opisujemy, że bez konkretnych działań, co uważamy za najważniejsze, podjęcia się takiego zdecydowanych działań dających krajom pewną równość, niemożność y, po, takiego poczucia, że są nierówno traktowane, na przykład jeśli chodzi o y, ocenę praworządności, to dzięki temu unikamy pewnych zagrożeń, które, które mogłyby tutaj się y, urodzić i trochę ten scenariusz y, nam zepsuć.
No wygląda rzeczywiście na to, że jakby żeby osiągnąć ten teoretycznie najbardziej pozytywny scenariusz, sporo się trzeba napracować, bo to i zasady związane z praworządnością i z równością, również ekonomiczną w, w, w ramach różnych krajach i w ramach Unii, walka z dezinformacją. No jest to scenariusz, który od tych sił proeuropejskich wymaga chyba najwięcej pracy.
To prawda, on zdecydowanie wymaga zarówno takiego zrobienia dość dużych nowych czy dalszych regulacji, ale też takiego utrzymania takiego balansu, żeby te regulacje nie, znowuż nie były taką barierą wobec na przykład rozwoju ekonomicznego. Ale wymaga y, też takiej elastyczności, żeby nadać Unii taką pełną sprawiedliwość, żeby jedni nie czuli się gorsi od drugiej, nie, nie czuli się marginalizowani. Y, Ci biedniejsi nie mieli tego poczucia, że, że jest aż taka różnica w ich głosie na, na, w tej arenie unijnej. No i też zdecydowanego zaadresowania problemów, które, których się spodziewamy. I tutaj takim chyba największym kłopotem, którego można się spodziewać, są migracje i, i stosunkowo dużo one będą.
Mm.
W związku z tym Na to ta koalicja powinna być zdecydowanie przygotowana i to zawczasu.
No dobrze, to żeby dojść do tego scenariusza demokratycznego renesansu, siły proeuropejskie będą się musiały napracować, a co jeśli no, nie napracują się wystarczająco albo ta praca nie przyniesie wystarczających rezultatów? No mamy do czynienia z kolejnym scenariuszem, który roboczo znowu tłumaczę jako naruszone horyzonty Europy. Jest to scenariusz, w którym wysoka polaryzacja istnieje wewnątrz poszczególnych krajów, podsycana przez takie nacjonalistyczne uczucia.
Mhm.
Partie populistyczne zyskują poparcie. No a wskutek tego w Unii mamy do czynienia z coraz większymi podziałami wewnętrznymi. Co oznaczałby ten scenariusz dla przyszłości Europy najbliższej?
No to rzeczywiście jest trudny już scenariusz. On, on pokazuje, że poprzez taki podział i tak, tak, takie rozdrobnienie po prostu partii czy członków tych partii, bardzo trudno nam zbudować coś razem. I tutaj każdy szuka wspólnego języka, czasem go zupełnie nie znajduje. Trudno o jakieś ym, rozwiązywanie problemów, wszystko po prostu bez końca długo trwa, żeby wynegocjować jakieś kolejne działania, kolejne prawa, kolejne założenia. I tutaj ym, kłopot jest taki, że tutaj na tym zdecydowanie zyskują populiści, bo oni obiecują wtedy jakieś y, złote góry tak zwane, ale ta efektywność działań y, jest bardzo mocno sparaliżowana. W związku z tym ten scenariusz jest dość y, mocno niepożądany, ale też pokazuje, że na zasadzie y, takiego, tej próby dogadania się i próby osiągnięcia czegoś wspólnie, y, jesteśmy w stanie ponad podziałami pewne rzeczy zrobić. I tutaj sądzę, że bardzo dużo takich konsensusów może wpłynąć na to, żeby troszkę te nierówności społeczne czy krajowe jakoś spróbować załagodzić, bo na tym zależy właściwie każdemu. Jednakże no jakby niemożność tych decyzji, podejmowania tych decyzji, no, powoduje to, że Unia traci trochę swój głos na arenie międzynarodowej. Staje się dość mocno rozbita i dba wyłącznie o te wewnętrzne interesy. Tymczasem, nie wiem, kwestia bezpieczeństwa oddaje już w ręce innych instytucji, jak na przykład NATO. To dobrze albo źle, ale ten jej głos, unijny głos jest bardzo, bardzo nieduży w tym scenariuszu.
Czy jest to taki scenariusz, w którym Unia jakby skupia się na swoich najważniejszych wewnętrznych problemów, szukając różnych, najczęściej populistycznych rozwiązań, ale to oznacza no, taki gwałtowny deficyt, jeśli chodzi o dalszy rozwój Unii, czy radzenie sobie z różnymi zewnętrznymi szokami, szokami i wyzwaniami.
Tak.
No, nie jest to scenariusz przesadnie optymistyczny znowu.
Nie jest, nie jest. Szczególnie, że tak jak mówię, no ten głos unijny jest bardzo mały wtedy i, i możliwość jakichkolwiek stosowania jakichkolwiek działań, rozwiązań, ta stagnacja tak naprawdę do niczego nie prowadzi.
No dobrze, no to wydawało mi się, wydawało nam się, że już te gorsze scenariusze mamy za sobą, a przed nami czwarty scenariusz noszący poetycki tytuł Cienie Unii, postwyborcza Odyseja.
<laughs>
No i ten scenariusz jest rzeczywiście scenariuszem już no, skrajnych problemów Europy, czyli sukcesu partii anty, antysystemowych, tak naprawdę takiego tektonicznego rozłamu w Unii, sytuacji, w której obywatele przestają wierzyć w Unię taką, jaka ona jest. Partie populistyczne próbują rozwalić dotychczasowy establishment i status quo. No to jest taki scenariusz, który prowadzi nas na kompletne zderzenie z tym, co zwykliśmy do tej pory rozumieć jako Unia Europejska.
Tak, to już jest scenariusz naprawdę czarny. W dłuższym założeniu myślę, że rozwalający Unię właściwie kompletnie. To jest, to już jest całkowita niemożność dogadania się i porozumienia. To jest całkowite skupienie wyłącznie na własnych nacjonalistycznych czy, nacjona- czy krajowych interesach. Zupełnie z dala w oderwaniu od jakiejkolwiek wspólnoty wartości czy wspólnoty celów, które, które Unia Europejska ma. No też taki układ, w którym no bardzo trudno zaadresować jakiekolwiek problemy zewnętrzne czy kryzysy, które mogą nadejść. Tutaj ten populizm zyskuje całkowicie, no i do, prędzej czy później doprowadzamy już do takich nieporozumień, takich różnic w, podejm- w pojęciu tego, jak, jak działa demokracja, jak, jak działać w ramach jakichś tam wspólnych wartości, które Unia przynosi tak naprawdę na stół, że no niestety jakiekolwiek decyzje nie są możliwe do podjęcia. Jest całkowity impas, no bo jak tu sobie wyobrazić jednomyślność na przykład przy podejmowaniu dużych decyzji. Także jest to scenariusz, który tak naprawdę jest scenariuszem no już pokazującym właściwie rozpad wspólnoty jako taki.
No właśnie, bo wiele osób sobie wyobraża, że taki ewentualny rozpad Unii Europejskiej musiałby być ogłoszony i zapowiedziany, podpisany w jakimś traktacie, a może się okazać, że po prostu Unia rozpadnie się po cichu przez to, że przestanie być w stanie podejmować wspólne decyzje i chyba to właśnie zakłada ten scenariusz.
Że, że po prostu niemożność podejmowania jakichkolwiek decyzji, pójścia gdziekolwiek dalej, no bo pomyślmy sobie tutaj o jakimkolwiek rozwoju um, jakichś wspólnych polityk, nawet ekonomicznych, no jest to po prostu niemożliwe z gruntu w tym przypadku. Ale chciałam pocieszyć, ten, ten scenariusz wydaje się jednak najmniej możliwy na ten moment, ale jest bardzo dużą przestrogą. Czekamy na różne wybory w różnych krajach. Być może się nie musimy spodziewać tego scenariusza dzisiaj, ale on z czasem może nastąpić przy następnych wyborach na przykład.
To może jeszcze bezpośrednia twoja ocena, co myślisz o prawdopodobieństwie tych kolejnych scenariuszy? Ja pamiętam z poprzednich raportów Visegrad Insight takie informacje, że pamiętajmy o tym, że te czyste scenariusze nie muszą się wydarzyć w stu procentach, prawda? Że przyszłość nas czeka gdzieś w polu, które zostało oznaczone przez te cztery skrajne scenariusze, natomiast ta przyszłość prawdopodobnie będzie pewną mieszanką tych czterech scenariuszy.
Tak.
Którego scenariusza najbliżej, yy, najbliżej byś oczekiwała realizacji?
Tutaj masz absolutną rację. To są tylko takie bardzo indykatywne scenariusze. One nie muszą się zupełnie w stu procentach każdy z nich jakoś dojść do skutku. Mogą się troszkę też jakoś ze sobą pokrywać. Ja mam poczucie osobiste, że jeśli frekwencja w wyborach do Europarlamentu nie zmieni się, nie, to znaczy nie spadnie jakoś dramatycznie, to tak naprawdę scenariusz drugi, czyli ten najbardziej pozytywny, ma największą szansę na dzień dzisiejszy. Ja naprawdę nie obawiam się.
No to jakaś nadzieja w tych trudnych czasach.
Tak, naprawdę nie obawiam się. No, mam nadzieję, że, że rzeczywiście no, trzeba przyznać, że tutaj wyborcy tych, tych tutaj um, Europejskiej Partii Ludowej czy, czy socjaldemokratów w tych wyborach akurat są zawsze najbardziej zmobilizowani. Więc um, Myślę, że i tym razem tak będzie, ale tak jak rozmawialiśmy, ten scenariusz, on się może wydawać bardzo pozytywny i z niego naprawdę dużo można wyciągnąć, ale on wymaga bardzo dużo pracy i wymaga bardzo dużej mobilizacji. Więc to nie jest tak, że to się samo zadzieje i nagle będzie w ogóle wszystko super. Bo ci populiści, którzy jednak zyskują na y, popularności, czekamy na wybory w Niemczech na przykład, oni nie znikną i oni będą się pojawiać i, i dalej będą w pewien sposób mieć y, coś do powiedzenia, bo trzeba pamiętać, że Parlament Europejski to nie jest jedyny decydent w Unii Europejskiej. Tak naprawdę większość decyzji jest podejmowana przez y, głowy premierów, nie głowy państw, tylko premierów państw podczas szczytów, tak? A, a parlament je tylko w pewien sposób zatwierdza, proponuje, więc to nie jest tylko kwestia Parlamentu Europejskiego.
To wobec tego jeszcze na sam koniec naszej rozmowy y, mówimy o tym, że ten najlepszy scenariusz wymaga, y, wymaga ciężkiej pracy. Visegrad Insight w raporcie przedstawił listę no, kilkunastu y, rekomendacji y, takiej właśnie pracy domowej do wykonania przez europejskich liderów, parlamenty i społeczeństwa, od podtrzymania rządów prawa czy praworządności i, i sprawienia, że jej naruszenie, za jej naruszenia będzie trzeba odpowiadać, po zmniejszenie różnic dochodowych między poszczególnymi krajami. Jakbyś miała na koniec wybrać jedną z tych rekomendacji, która twoim zdaniem jest najbardziej istotna, to którą byś wybrała?
Myślę, że to, co wspomniałeś tutaj, jeśli chodzi o, o rządy prawa, to tutaj nie tylko utrzymanie tych, tych kwestii, ale też takie zaostrzenie tych kar i, i nagród za przestrzeganie praworządności jest chyba kluczem, bo y, taki ostry stosunek do tych, którzy łamią e, praworządność, pozwoli na to, żeby Unia pokazała przede wszystkim swoją siłę sprawczą, pokazała to, że nie akceptuje żadnych tutaj odskoczni i że wszystkich traktuje równo. My tutaj wiele w tym raporcie poświęcamy miejsca temu, tym nierównościom. One są na różnych etapach. Czy to chodzi o równość płci, czy to chodzi o y, równość y, krajów wobec siebie, czy takie poczucie tego, jak są traktowane przez Unię Europejską, to jeśli zaczniemy od w sumie drobnej rzeczy, ale takiej bardzo starannego przestrzegania efektywności, praworządności, to wiele z tych konsekwencji, o których myślimy, zostanie zdecydowanie, tych złych konsekwencji zostanie zdecydowanie załagodzona. I to mi się wydaje takim głównym, e, główną rekomendacją, którą ja bym e, podjęła i się jako pierwszego zadania.
Dobrze, to mamy pierwsze zadanie oraz drugi, najbardziej optymistyczny scenariusz i tego scenariusza będziemy się trzymać, zwłaszcza w tak pięknych okolicznościach przyrody.
<laughs>
Moją gościnią była Magda Jakubowska z Visegrad Insight i Fundacji Res Publica. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.
A ja już zapraszam Państwa na kolejny podcast Tygodnika Polityka, Temat tygodnia. Jak zwykle za tydzień. Dziękuję i do usłyszenia.
Cieszymy się, że słuchasz naszych podkastów. Powstają one między innymi dzięki wsparciu cyfrowych prenumeratorów. Dołącz do grona naszych subskrybentów, aby słuchać tekstów z Polityki w wersji audio oraz mieć pełny dostęp do tygodnika i jego wydań specjalnych. Szczegóły na polityka kropka p l.